Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to jest podcast BSS bez tajemnic. Na co dzień zajmuję się nowoczesnymi usługami dla biznesu. Łączę firmy ze sobą, zarządzam mediami, czyli outsourcing portalem oraz magazynem Outsourcing and More i prowadzę klub Pro Progressio, w którym zrzeszam ekspertów i specjalistów z dziedziny nowoczesnych usług dla biznesu, outsourcingu i centrów usług wspólnych. A to jest mój podcast. Zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Miłego słuchania. Cześć, dzień dobry. To 127 odcinek podcastu BSS bez tajemnic. A skoro nagrywam go we wtorek, to już pewnie się przyzwyczailiście do tego, że we wtorki mówię Wam o ciekawych firmach. I dzisiaj opowiem Wam o kancelarii prawnej Baker McKenzie. O kancelarii prawnej w podcaście na temat BSS-u? A tak, dlatego że nieczęsto słyszymy o tym, co robią kancelarie albo ich przedstawiciele w świecie nowoczesnych usług dla biznesu, a stanowią one dosyć istotny element całej układanki, jaką jest sektor i świat nowoczesnych usług dla biznesu. Branża BSS-u to nie tylko firmy księgowe zajmujące się kadrami, płacami czy też usługami typu call contact center, IT czy szeregiem innych. To w tym szeregu znajdują się również instytucje, które na co dzień nie dość, że świadczą usługi typu B2B, to jeszcze wspierają je w codziennym działaniu. No ale co może robić kancelaria prawna w odniesieniu do instytucji typu BSS? No jakiego wsparcia można się od niej oczekiwać? No możemy oczekiwać na przykład wsparcia przy procesach związanych z rekrutacją, biurem, szeregiem innych działań prawnych, takich jak założenie spółki w Polsce, spisanie umowy spółki, umowy z klientami w przypadku modelu outsourcingowego, bądź umowami z partnerami biznesowymi, tutaj w przypadku chociażby wspomnianych umów najmu, czy też rekrutacji pracowników, ale także i bieżącego wsparcia chociażby przy zmianie legislacyjnej w obszarach takich jak RODO, PPK i tym podobne rzeczy. W Polsce, jak i w wielu krajach, jest mnóstwo kancelarii i to dobrych kancelarii prawnych, które zajmują się tą tematyką. Ale w Polsce niemal od pierwszego dnia, kiedy to sektor nowoczesnych usług dla biznesu zaczął się rozwijać, kancelarią, która mu towarzyszyła, jest, była i jest nadal Baker and McKenzie. Gdzie jakie Baker and McKenzie? Baker McKenzie. Nie wiem czemu, ale wciąż ten and wpakowuję w środek. To, że panowie Baker i McKenzie zakładali tą organizację jakiś czas temu, być może spowodowało, że w taki sposób o niej mówię, ale przepraszam was, pełną nazwą jest Baker McKenzie. Baker McKenzie nie dość, że dokładnie rozumie model funkcjonowania branży nowoczesnych usług dla biznesu, to jeszcze mówi Ludzkim językiem. Ta międzynarodowa kancelaria prawna specjalizująca się w prawie gospodarczym swoją główną siedzibę ma w Chicago, w stanie Illinois w USA. Została tam założona w roku 1949. W Polsce jej siedziba znajduje się w budynku Rondo ONZ w Warszawie i swoją działalność prowadzi u nas od roku 2002. Kancelarię tę reprezentuje liczne grono wybitnych prawników, którzy chętnie dzielą się swoją wiedzą. Przekazują ją choćby na konferencjach z cyklu BSS Tour oraz BSS Forum. To tu między innymi sektor nowoczesnych usług dla biznesu usłyszał z ust mecenasa Michała Lisawy, który reprezentował kancelarię Baker McKenzie, takie rzeczy, które dotyczyły na przykład zgodności z prawem działań typu employer branding, aktywności pracowników w internecie, używaniu wizerunku pracowników w celach brandingowych, zmianach w pracowniczych planach kapitałowych i wielu innych zagadnieniach. Przedstawiciele Baker McKenzie byli obecni zarówno na konferencjach, gdzie tematyką był wizerunek pracodawcy, czyli wspomniany employer branding, jak i modele operacyjne i funkcjonowanie centrów typu GBS w obecnych realiach gospodarczych. I taka konferencja chociażby miała miejsce we wrześniu roku 2019 w Krakowie, czyli w takiej polskiej stolicy centrów usług wspólnych. Nie kto inny, ale to właśnie Baker McKenzie opracował przewodnik po specustawie COVID-19 i udostępnił ten przewodnik branży BSS poprzez platformę outsourcingportal.eu. Tylko w ciągu 3 dni przewodnik ten został pobrany 403 razy, z czego 111 w wersji anglojęzycznej. Także nie dość, że trafia ta cała tematyka prawna przygotowywana przez Baker McKenzie do czytelników polskich, to trafia także do czytelników, którzy nie są Polakami, a potrzebują bieżącej, fachowej wiedzy prawniczej i interpretacji tego, co chociażby we wspomnianym przypadku specustawa dotycząca COVID-19 wniosła do naszego codziennego biznesowego życia. Obszar BSS-u nie jest jedynym sektorem, gdzie Baker McKenzie zaznacza swoją obecność. W grupie innych branż, a dziedzin, którymi zajmuje się kancelaria, są na przykład rynki kapitałowe, rynek private equity, bankowość, prawo konkurencyjne, zatrudnienie, energia i górnictwo, opieka zdrowotna, nieruchomości, czy też własność intelektualna i wiele, wiele innych obszarów. Także kancelaria ta dosyć ma szeroki wachlarz swoich kompetencji, ale to, za co ja Cenię chyba najbardziej tą kancelarię, to jest to, co z takim lekkim uśmiechem powiedziałem wcześniej, czyli że mówi ona zrozumiałym językiem. To jest przyjemność wysłuchiwania przedstawicieli Baker McKenzie na konferencjach biznesowych, dlatego że nie słyszymy tam o konkretnych zapisach prawnych, mowie, która nie do końca jest zrozumiała dla szarego, przeciętnego człowieka, czy nawet menadżera z dosyć dużym bagażem doświadczeń w branży chociażby nowoczesnych usług dla biznesu. Sposób przekazywania wiedzy przez Baker McKenzie jest tak naturalny i tak prosty, że w zasadzie od razu można zrozumieć, o co chodzi w zawiłych procesach legislacyjnych, które obowiązują w naszym kraju. No to tyle. Więc kończymy na dziś. Jeśli szukacie wiedzy prawniczej lub wsparcia na różnym etapie rozwoju swojej organizacji BSS, to przyjrzyjcie się chociażby Baker McKenzie. Niewykluczone, że to tu znajdziecie wsparcie dla siebie i znajdziecie odpowiedzi na pytania prawne, na które jeszcze odpowiedzi nie znacie. No to co? To jak zwykle zostawię Wam linki do zarówno strony Baker McKenzie, ale też i chociażby do wspomnianego przewodnika po specustawie COVID-19, aby łatwo Wam było znaleźć coś, co w tej chwili jest, jakby nie było, bardzo aktualne i może się Wam przydać na co dzień w Waszym codziennym życiu. No to co? Dziękuję serdecznie. Pamiętajcie o subskrypcji podcastu i o Instagramie, na którym od ponad tygodnia zaczynamy zaznaczać mocno swoją obecność z podcastem BSS bez tajemnic. Tyle na dziś. Ja nazywam się Wiktor Doktor, a to był podcast BSS bez tajemnic. Na razie, cześć!